Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam kilka rzeczy na promocji i plecioneczki, które do nas przyszły. Siemanko Kuba.
Dzień dobry Państwu.
Słuchaj, bo nie mieliśmy okazji pogadać, jak po weekendzie. Byłeś na rybkach?
Ciężko. Byłem na rybach i były ryby, były imprezy, także wszystko było.
A, bo urodziny były grane nad wodą. Słuchajcie, bo Kubuś miał ostatnie urodziny. To kto jeszcze życzeń mu nie złożył, to napiszcie w komentarzu 100 lat. Na pewno będzie mu bardzo miło. Kubusiu, znasz te plecionki?
Pierwszy raz ja na oczy widzę.
No to trzymaj.
No to trzymam.
<laughs> To kręć. Temat świeży, ale już znany od Westina. Westin, ja w zeszłym roku pierwszy raz te plecionki miałem w ręku. Są to plecionki z serii W3, aczkolwiek W3 to się może kojarzyć troszeczkę z niższą serią, no bo to zawsze bliżej jedynki niż dziesiątki. Tak na logikę. Słuchajcie, i ta seria W3 od razu mi wpadła w oko. Sprzedaje się nieźle, jakby informacji zwrotnych złych nie ma. No są to japońskie plecionki brandowane przez Westina. Szpule mają po 135 metrów. Dlaczego? Nie wiem, choć się domyślam.
Dlaczego?
Tak czy siak trzeba podkład dać. Nie wiem, mam tylko domysł, nie chciałem znowu gafy strzelić i przyjdzie znowu ten pismo karnosądowe z groźbą 25 lat więzienia albo 100 zł grzywny. Na pewno tak, podstawowa cecha tych plecionek. Wszystkie są w takim pomarańczowym fluo. Jak ktoś lubi rażące kolory, to pomarańcz się sprawdza. Ja wam powiem, że chyba osobiście bardziej lubię łowić pomarańczowymi niż seledenowymi. Ja tak jak sięgam pamięcią do kilku lat wstecz, to od kilku sezonów łowię akurat nie tym modelem, ale pomarańczowymi plecionkami i spoko. Plecionka wydaje się taka w dotyku bardzo gładka i dość miękka. Nie jest taki sztywny badyl, taka dość, dość mięciutka. Pytanie, kto jakie lubi plecionki. To jest naprawdę już kwestia indywidualna. Do multiplikatorów, tam nieraz wędkarze wolą sztywniejsze, do spinningu też, a czasami miększe. Szczerze to dla mnie to jest jakoś... Nie odczułem jakiejś wielkiej różnicy w użytkowaniu pomiędzy plecionkami sztywnymi a miękkimi. Nie wiem, a Kuba, a wy do karpiarstwa używacie plecionek?
Ja? Nie. Znaczy można użyć na dalekie dystanse, ale nie używałem. Jako strzałówek tak, używam plecionek.
No właśnie, bo ja widziałem, że i w feederach zaczyna się stosować plecionki.
Nie, o to mnie nie pytaj, bo nie federuję, także nie wypowiem się na ten temat.
Okej, a w karpiarstwie to tak średnio.
Na dalekie bardzo dystanse, tam 400, 500, 600 metrów używałem jak najbardziej, nie? Bo nie ma wtedy rozciągliwości żyłki.
No tak, bo plecionka jest praktycznie...
No i brania są, można powiedzieć, prawie że od razu pokazywane na sygnalizatorze.
Mhm.
No to ma sens przy takim dystansie, nie?
To ma sens.
<laughs> Ten karp już by był dawno po kolacji, a ty byś branie dopiero na żyłce zobaczył.
Przy 4... No ja jak miałem brania na przykład z 300 metrów, to jak do karpia przypływałem, to był 100 metrów dalej czasami. Mówię, Boże święty.
<laughs> Jaka pielgrzymka po rybę.
Także tak. Taka pielgrzymka po rybę.
Słuchajcie, nie będziemy wszystkich tych plecionek rozparcelowywać. Tylko wam powiem, jakie są średnice. Znaczy, jakie mamy aktualnie na stanie. 0,08, 3 kg wytrzymałości, podaje producent. 0,10, 3,5 kg. Później następną mamy 0,128, 5 kg wytrzymałości. 0,148, 6,1 kg. 0,165, 7,9. 0,205, 10 kg i 1 po przecinku i 0,235 ma 12,3 kg. Pewnie niektórzy z Was mogą się zdziwić. O, dlaczego te wartości są takie małe? Tu 0,008 ma tylko 3 kg wytrzymałości. Japońscy producenci mają to do siebie, że tam raczej nie ma przekłamywanych tematów i podają realne takie wartości, jakie są, więc tutaj w 100% można zawierzyć, że ani nie są to plecionki przegrubione, ani ich parametry wytrzymałościowe nie są przewartościowane przez producenta po prostu pod kątem marketingu, nie? Bo tak czasami niektórym się zdarza po prostu, a tu się wszystko zgadza. Co do cen jeszcze, słuchajcie, 85 zł, 85, 85. Te dwie najgrubsze 0,20 i 0,235 kosztują 69 zł, a tak 85. Wydaje mi się, że jak na japońską plecionkę poniżej stówki, bardzo dobra cena. Ja się wyleczyłem kiedyś już z plecionek takich powyżej 200, tam 250 zł. Teraz jak kupuję sobie plecionki, to myślę o niej, żeby starczyła mi na jeden sezon. I jak starczy na jeden sezon, to jestem zadowolony. I też staram się, żeby plecionka nie była droższa niż 100 zł, bo mi po prostu hajsu szkoda. A nie łowię zawodniczo, żeby tam od sprzętu wymagać jakieś na części nano po przecinku, cienkości, dokładności i tak dalej. Do rekreacyjnego mojego łowienia na co dzień spokojnie wystarczy. Kubuś, to podtrzymaj jeszcze chwilkę. Tak, dostawy plecionek zrobiliśmy. Mamy dwa fajne kołowrotki w promocji. Gdzieś tam te pytania się przewijały. Do ultralightów. Ten Scorpio mi się bardzo podoba. Od Okumy. Słuchajcie, to jest tysiączka, ale taka naprawdę malutka jest ta tysiączka. Z płyciutką szpulą, taką frezowaną, żeby się tutaj, jakby żeby były mniejsze szanse na zsuwanie Czyli jakby jeżdżenie plecionki po tym. Już powiem Wam na szybko parametry techniczne. Łożyska 4 plus 1 oporowe, przełożenie 5,0 do 1. Bardzo lekko chodzi ten kołowrotek. 61 cm nawoju, 218 gramów wagi i 3 kg hamulec. Nawet tych 3 kg podejrzewam, że na cienkim ultralightie to i tak nie będziecie tego wykorzystywali. No i najważniejsza cena. Ten kołowrotek kosztował 219 zł, a teraz kosztuje 149. I pokażę Wam jeszcze jeden kołowroteczek, który mamy w jeszcze lepszej cenie. To jest model Master od Selecta. To jest rozmiar 1500. Też taka płyciutka szpula, okrągły klips, łożysko oporowe jest, jak ktoś potrzebuje korzystać. I teraz co do parametrów technicznych. Przełożenie 5,2 do 1. Też łożyska mamy 4 plus 1, aluminiowa szpula, precyzyjny nawój i tak dalej, i tak dalej. No i najważniejsza cena tego młynka ultralightowego. 3, patrzę do góry kołami, 38 chciałem powiedzieć. 83,99. Także Okuma za niecałe 150 zł, a już tak bardzo budżetowo ten Select, myślę, że jak za te pieniądze, spoko. Chodź Kubuś, jeszcze Cię przytrzymam, ważny jeden temat pokażemy. Bo tak wiecie, też czasami macie do nas takie pretensje, a wy tylko najtańszy sprzęt, budżetowe i tak dalej. I tak jak wam kiedyś wspominałem, ten nasz potężny magazyn kryje w sobie tyle skarbów, że za każdym razem jak tam idę i wystarczy, że się trochę dookoła siebie rozejrzę, to znajduję coś fajnego. I znaleźliśmy, <laughs> znaczy ja znalazłem,
Myślałem, że będziesz mówił o tym podbieraku, co tu stoi. Ja myślałem, że towarzysz Gugała nagle zmienił perspektywę nagrywania i zacznie mówić po karpiowemu, ale nie, dobra, to inny temat.
ale ty możesz o nim powiedzieć. A jak się mówi po karpiowemu?
Nie.
Ale ja nie wiem, czy on też nie jest z jakiejś promocji.
Jest w promocji. Znajdziecie go na naszej stronie fatfish.pl.
To powiedz tylko, jak się nazywa. Easy Mivardi EasyNet.
Zestaw karpiowy wpiszą sobie, będą wiedzieć. Albo podbierak karpiowy, przepraszam. I wam powinno wyskoczyć także.
Ty, jaki on wielki. Też masz taki duży?
No, nawet większy.
Co ty gadasz?
No.
Że tu człowieka można zmieścić.
A weź pokaż, pokaż.
Jak te karpie tego nie łamią?
Daj mi sztycę.
No daj, ja będę cię...
Zobaczymy, nie, zobaczymy, czy towarzysz Gugała zmieści się do podbieraka.
No to dawaj. Patrz, taki kaban w las. O kurde, moje kolano.
Dobra, wychodzimy.
Wiesz, jakby cię mocno na zasiadce karpiowej komary rąbały czy jakieś meszki, to zawsze możesz się do podbieraka schować.
To można się przykryć.
Jesteś na stanowisku, jesteś dosłownie i w przenośni przygotowany. Dobra, to tylko podrzucimy przy okazji info, bo wiem, że jest jakaś bardzo dobra cena na niego. Nie wiem, czy one jeszcze są w sprzedaży, bo tu się ludzie na to rzucili.
Coś tam jeszcze powinno
Mivardi Easy Net.
Także jak ktoś potrzebuje, to przy okazji jest Boży podbieraczek. A teraz przejdziemy do wędek, bo znalazłem Boże, ale to takie bicze Boże na sandacze i nie tylko, i na okonie na przykład.
Boże wędki, tak? Co ty żeś tu wymyślił?
Słuchaj, to są wędki w bardzo dobrym budżecie, a jeżeli chodzi o lekkość, parametry użytkowe, myślę, że niedużo odbiegają od kijków z pracowni. Zobaczcie, mocowanie kołowrotka Fuji, koreczek, ale nawet zobacz, że tego korka jest tu dużo na nakręcenie. To nie jest tylko tam otulina, ale wygląda to fajnie. Krótki, dzielony dolnik, cieplutki korek. Przelotki mamy tutaj Fuji Six zastosowane i pierwsza wędka 2,29 do 15 gramów. Zrobimy ugięcie to przegięcie po prezesowemu.
Dawaj. Jedziemy. Ale weź tam w ogóle.
Pokaż prezesa. Przywitaj się, Tomek, z widzami.
Dzień dobry, dzień dobry. No.
<laughs> Widziałeś, pamiętasz w ogóle, że my takie wędki mamy?
Takie drogie? Bo już widzę, że to jest jak w Kenshin.
No wygląda jak z pracowni, nie?
Fortan, Azura Fortan.
Słuchajcie, to jest Azura Fortan.
Fortan. Drogi kij.
No już nie, już nie.
Ale jest rewelacyjny, rewelacyjny.
Boża cena wlatuje?
Było 630,75, teraz jest 504,60.
Ale zobacz, tą matę węglową robi robotę, co?
No nie, no patrz jaki on, to niemalże nic nie waży. Ten kijek wygląda jak z pracowni. Ja podejrzewam, <clears throat> że jakby był u nas wędkarz i bym mu pokazał tą serię wędek i powiedział, że te wędki kosztują po 1200 zł, wcale by się nie zdziwił. Japońskie komponenty podejrzewam, że są składane też w Azji tam obok. Stąd jest ta niska cena, nie? Bo jakby było to robione od A do Z w Japonii, to na pewno powyżej tysiaka by kosztowały.
Ale śliczny.
A tak producent po prostu robi taki zabieg, że bierze japońskie blanki, japońskie komponenty, wszystkie elementy, składają to w nieco tańszych fabrykach, stąd tak niskie ceny. 2,29 od 3 do 15. No taka fajna, cięższa okoniówka albo bardzo lekka sandaczówka. Mamy tych kijków 6 modeli. Już nie będziemy się nad każdym rozwodzić, ale tak pokrótce. 2,03 do 21 gramów. Bardzo lekka sandaczówka, no to niemal nic nie waży. Do tego jakiegoś shimaniaka czy dajwę lekko, taką kołowrotek 3000 Kuba, i możesz stać cały dzień i sobie pykać, pykać, pykać.
Pokaż, daj mi to do ręki, daj mi to do ręki.
No zobacz sobie. Zobacz, jakie to robi wrażenie. Jak lekki jest ten kijek, jak dobrze leży w ręku.
A i pamiętajcie, bo do nas przychodzą czasami klienci albo dzwonią, że im, jak i nie na spinningach, jak i na jakichś federach, czy kupujecie u nas, czy to są...
No. Mhm.
Macie korek. Pamiętajcie, żeby zdjąć tą folię, bo zdarzyło się w ostatnim tygodniu, że było paru klientów, co nie zdjęli tego, podmokło to, no i szlak to trafił niestety, nie?
Podmokło tam mu. O kurczę. Tak. No niestety, o koreczek trzeba dbać.
Także uważaj.
Jeżeli chodzi o dbanie korka, ja po prostu zawsze, jak widzę, że mi zaczyna ciemnieć, to zwykła, czysta szmatka z czystą wodą, przecieracie, on wygląda jak nowy. Można sobie zaimpregnować, ale po zaimpregnowaniu on się robi taki połyskliwy bardziej.
I na co ty mówisz, że ta wędka jest?
To bicz Boży, lekka sandaczówka, no ale jak?
Bicz Boży?
Daj przygniemy.
Ja tego... Przecież ja sandaczy nie łapię.
Nie widzisz, że to niemal nic nie waży?
No jest delikatna bardzo.
Patrz. Tak jakbyś nic w ręku dosłownie nie miał. Jest szczytowa akcja. Nie są to X-fasty, takie turbo, chociaż ten model jest bardzo szybki.
Jest, nie, jest konkretnie.
One są opisane jako fasty. Coś takiego pomiędzy X-fastem a fastem. W zależności od modelu. Te krótsze są wyraźnie szybsze, te dłuższe są ciutkę wolniejsze, ale jak najbardziej nadają się do łowienia z opadu sandaczy.
Dobra, Paweł, co ty tam masz dla nich dalej?
No dawaj, to trzymaj szybko, jeszcze nam zostały jeszcze tylko 4, ale mógłbym o nich to cały dzień stać, opowiadać.
Pokazuj.
Patrz.
A Paweł mi mówi, że zajmie mi tylko chwilę, a gada i gada i gada i gada.
Na godziny płacą, spokojnie jeszcze te. Idziemy zaraz na szluga i na kepsa. Cicho, bo szef patrzy. 2,29 od 4 do 24. Czyli nieco dłuższa. Zauważcie, że właśnie te wschodnie blanki mają często takie nietypowe długości, nie? Tak jak u nas zazwyczaj. 2,10, 2,40, 2,70 to takie sztampowe rozmiary, ale tutaj 2,29 od 4 do 24. I taki dość uniwersalny, nie za krótki, nie za długi, z brzegu z łódki do 24 gramów, też jest turbo szybki.
Dawaj, gniemy.
Złap, Tomek.
Czy kącik karpiowy już był? Nie było?
Pokazywaliście ten podbierak przy okazji.
Ja nic nie wiem.
Ten za 100 coś tam złotych.
Tak. I gnie się od szczytu, potem pod większym obciążeniem ona tu, reszta 2/3 dolnika jest sztywne.
Ale cię on bije.
Nie puść, bo szczeli w sufit. O, puszczę, puszczę.
Uwaga, puszczam.
Więc mamy trzeci kijek. Ty, ceny, Kuba, nie powiedzieliśmy poprzedniego.
Boż.
Też 5 stówek.
Ten krótki Boży bicz sandaczowy 2,03 do 21 lekki. Było 651,21, jest 520,97. Ten, o którym teraz rozmawialiśmy, było 630,75, teraz jest 504,60. Kurczę, no grubo ponad stówę taniej. Trzeci kijek z kolei. O, tu jest taki chyba najbardziej uniwersalna sandaczówka na łódkę. 213 cm od 8 do 28. Czyli tak naprawdę w naszym kraju 90% wędkarstwa, czy to sandaczowego, szczupakowego, odbywa się w takich gramaturach przynęt właśnie do 30 gramów, więc jak najbardziej. 213 cm do 28 gramów. Pamiętajcie o tym, że wszystkie te wędki są dwuskładowe.
No i najważniejsze, cena. Było 699, jest 559 w tym momencie.
A jak spakujemy klientowi do paczkomatu, to w ilu częściach dojedzie do niego?
Będzie traveler. Nie zamawiajcie wędek do paczkomatów, jak możecie. I korzystajcie z opcji darmowych wysyłek. Wszystko macie u nas na stronie podane. I pamiętajcie o tym, że jak wpiszecie kod YouTube, to będziecie mieli minus 10% na artykuły nieprzecenione. Czyli już na te wędki nie, ale jak dobierzecie sobie, nie wiem, 10 kg jakiegoś peletu, to możliwe, że on nie jest przeceniony i będziecie mieli 10% taniej. 2,51 od 5 do 26. Długi kij, szybki, taki do łowienia z brzegu, do 26 gramów. Nietypowe są te długości.
Ale to jest typowa sandaczowa, czy nie?
Tak, to jest kij, nie, to jest, jak to by była szczupakówka, to się powiedzieli, że to jest szybki kij sandaczowy do łowienia z opadu.
Czy szczupłego też moglibyśmy?
Aczkolwiek, no wiesz, szczupaki też można z opadu łowić, trafić, tak? Szczupak, będziesz prowadził przynętę, też ci może uderzyć. Na pewno branie poczujecie.
A.
Na szybkich kijach jest dużo lepsze czucie przynęty. Dlatego sandacze łowi się szybkimi kijami, żeby czuć ten krótki pstryk. Jakbyś miał zbyt wolną wędkę, wiesz, jak on by pstryknął, puścił, zanim ty byś poczuł, to już by było po wszystkim.
Paweł, o czym ty mi mówisz? Ja nie mam zielonego pojęcia o sandaczach.
Ale wszystko przed tobą, jesteś młodym człowiekiem.
Właśnie, masz tą łódkę czy nie w końcu?
No jeszcze nie.
Tak mi obiecuje, tak mi obiecuje i doczekać się nie mogę.
<laughs> Musisz zadawać takie bolesne pytania.
Mówi, ja cię zabiorę na Wisłę, ja ci pokażę, ja ci pokażę i tak czekam i czekam i nie ma nic.
Ja i półtora miesiąca bez łódki jestem. Ale jak Kubuś, jak tylko łódkę odbiorę, to L4 kładziemy na stół.
To jedziemy. A wiesz, że to szef nas może oglądać.
No dobra, może nie będzie widział.
To będziemy chorzy w tym samym momencie.
Położy się L4. No, przypadek? Nie sądzę, no.
Także tak.
Położy się L4 na stół i płyniemy w rejs parostatkiem. Także tak, szybki, długi kij sandaczowy 2,51 do 26 gramów. No i ostatnia, najmocniejsza, a czekaj, cena jeszcze.
Cena, cena.
651,21 było, a jest teraz 520,97. No i ostatni kijek też jest długi. 251 cm do 34 gramów. Ale Kuba, zobacz, że on nadal jest bardzo lekki.
Właśnie z czego to jest zrobione, człowieku.
Nie wiem, Superman z czego był zrobiony? Był jakiś tam kamień specjalny, taki Superman, że on się lepiej czuł, jak go miał w pobliżu.
Tryton?
Czy coś takiego.
Nie, ale kij bardzo ładny.
Ale lekki.
Mógłby być jeszcze nie w korku, moim zdaniem. Fajnie jakby były jeszcze inne wersje na przykład.
No a szybszy jakby był. Słuchaj, bardzo możliwe, że na naszym magazynie leżą gdzieś takie unikaty.
Szybszy. Ty jeszcze dużo rzeczy nie wiesz o naszym magazynie, bo tam naprawdę są takie skarby pokitrane, że nawet, powiem szczerze, że niektórych rzeczy nawet nie ma na stronie.
Tak, tak. Więc sztosy, nie?
Może nie, a są.
A są. A są. Ale będziemy tam grzebali niebawem, tak coraz więcej tam grzebiemy i wynajdujemy właśnie takie sztosiki. Bardzo lekki kijek, No już taki na wisełkę z brzegu 2,51 do 34.
Dużo takimi kijami się rzuca, znaczy duże dystanse.
Jak masz dobrze, generalnie każdą wędką jesteś w stanie na dobry dystans rzucić, jeżeli masz odpowiedni ciężar przynęty, nie? Jak jest...
Dobra, powiedzmy o Bożej cenie może.
Dobra, dawaj łoża cena.
Pato.
O kurczę. 742,50 było, 594 jest.
Naprawdę rozsądne pieniądze.
Ale podoba ci się tak, Kuba? No nie jesteś spinningistą?
No, powiem tak, nie jestem spinningistą, ale blank mi się... Ja bym tą tego Scorpio tysiączkę pod to podczepił.
No nie, to Kuba. Nie, synu, nie grzesz.
Nie no, ładny kij. Ja bym mógł mieć jeszcze w innym kolorze na przykład, no nie wiem, no coś ciemnego.
Ale patrz, to generalnie pasuje do siebie. Jest fajna mata węglowa.
No to akurat piękny jest.
Tu jest ten fortan taki złoty z brązem. Do tego koreczek. Fuji. No, nie ma się do czego przyczepić moim zdaniem, zwłaszcza ten budżet.
Może jak mi się karpie. Może jak mi się karpie kiedyś znudzą, to się przerzucę na spinning.
No to są kurcze kije jak z pracowni i naprawdę jak chcecie bardzo dobry spinning, od którego wymagacie odpowiednio szybkiej pracy, małej masy, dobrych komponentów i dobrej ceny, to przyjdźcie do nas do sklepu, weźcie to do ręki i uwierzcie, że będziecie pod wrażeniem, jak ciekawe te kijki są.
Zadowoleni.
Nie mamy ich zbyt dużo, tam nie wiem, po 3 sztuki chyba <clears throat> z gramatury jest, więc też nie dla wszystkich wystarczy.
A są jeszcze fajniejsze kije, właśnie z Flagmana. Sandaczowe też tam jakiś XX Fast jest.
Ale to jest Azura, ale Azura jest jakoś...
Tam są jeszcze jakieś takie po półtora klocka, co widziałem, ale są przepiękne. Możemy je pokazać w następnym odcinku.
No to postaramy się znaleźć.
Są sztosy.
Ale Kubuś, ty też nie możesz zaniedbywać swoich widzów karpiowych.
Ja? A co wyście mi wymyślili, ty?
No, że
Jakiś kącik karpiowy mi wymyślają.
będziesz się udzielał w karę.
Ja tu roboty mam tyle. Nie nadążam czasami odbierać telefonów od was wszystkich, wam pomóc przy kasie.
<laughs> Będziesz... Właśnie, tak. Nie denerwujcie się, że nie nadążamy na odpisywanie na bieżąco na maile i telefony, bo po prostu jest was tak dużo. Jesteśmy zasypywani i staramy się po prostu, no plecy mokre cały czas. Mamy nadzieję, że
I nie dzwońcie o 2:00 w nocy.
tak, i o 7 rano.
No i o 7 rano, bo nas nie ma w robocie.
<laughs> A może ktoś, wiesz, dziabnie coś wieczorem i zadzwonię do Fatfisha im tam nawciska.
Myślisz, że magazyn by wyszedł? A ja myślę, że kolega, który dzwoni o 2:00 w nocy, to mógł być na imprezie jeszcze albo na rybach.
No, dobra. Kubuś, bardzo Ci dziękuję za pomoc.
Także tak. Ja również dziękuję.
Będziemy szukali tych drogich wędek na magazynie i może w jednym z następnych odcinków coś karpiowego.
Pójdziemy, zobaczymy. Coś pokażemy im, co?
I karpiowego coś, karpiowego.
Coś karpiowego pokazujemy?
Słuchaj, piszą tu wędkarze, żeby tego działu karpiowego nie zaniedbywać i młode niewiasty specjalnie, że...
Ale to ciebie nauczymy jeszcze coś. Nauczymy cię wiązać przypony. Ja ci będę kazał zawiązać IQ Driga na fluorokarbonie, to zobaczysz palce ci połamiesz sobie.
Tak? Co zrobić?
Zobaczycie także.
No dobra, to będziemy się uczyć. IQ Driga?
IQ Driga.
To jest poza moje IQ.
IQ.
Za niskie mam IQ na to.
Zobaczymy. Paweł dostanie, może się zbulwersować, bo to jest naprawdę na początku ciężko uwiązać ten przypon na fluorokarbonie.
No.
Jeszcze dam ci taki sztywniejszy. To zobaczysz, to rzucisz to.
I palcami trzeba ściągać węzeł, czy mogę cążkami?
Tak, palcami. Wszystko zębami, palcami. Nie, tylko palce i zęby masz do dyspozycji.
No jak ktoś jedynek nie ma, to już nie zrobię.
A masz?
No jeszcze mam, ale może niedługo nie będę miał.
No to jeszcze masz, to jeszcze możesz wiązać. Będzie wszystko ogarnięte, zobaczymy. Bardzo chętnie to zobaczę.
<laughs> Dobra, dzięki, kurwa.
<laughs> Trzymajcie się.
Wariaty.